Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam was na wielkiej premierze Wielkiej Krzyżówki, zdrapka za trzydzieści złotych i kupiłem aż jedną sztukę, bo wiecie, trzy dyszki i oczywiście już widzicie, bonusowo wyłoniły nam się Big siedem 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 i Mega Pensja, także zdrapiemy sobie bonusowo te dwie zdrapeczki, czyli łączna inwestycja w dzisiejszy draping to pięćdziesiąt złotych. No i co tutaj o tej krzyżówce możemy powiedzieć? Tylko to, że drapiemy sobie nasze litery. No i w każdej mamy ogólnie trzy gry, w tym grę bonusową. Proszę bardzo. No i drapiemy sobie. Proszę bardzo, tu jest taka legenda. Za ile słów, jaką kwotę wygrywamy. Z tyłu jeszcze zdrapkowe ciekawostki. Zawsze Wam czytam jak są, także pierwsze krzyżówki jakie wyszły to za trzy złote wyszła trzydziestego sierpnia dwa tysiące ósmego roku, za pięć złotych siedemnastego września dwa tysiące jedenastego roku i za dyszkę wyszła dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące piętnastego roku. Okej, także myślę, że będziemy mogli za chwileczkę zaczynać. Ja jeszcze sobie wyciszę telefon, także niestety muszę zrobić małe cięcie. No i zaraz do Was wracam, żeby też wiadomo, nie było jakichś różnych zakłóceń. Dobra, dobra, jestem, powróciłem do Was, ale jeszcze przed samym drapingiem, tak jak zawsze, tradycyjnie czas na pozdrowienia, więc serdeczne pozdrowienia wędrują do Kama dziewięć siedem, Zadrapani, Maksiu N, Mary, Aga Drapie, Jadwiga Wróblewska, Aleksandra Pawlak oraz Darek Kawczyński. Także trzymajcie za mnie kciuki, lecimy, wielka krzyżówka, strzeż się. Zaczynamy. I wiecie co, ja tak myślę, że pewnie będę musiał to przyspieszyć, bo masakra będzie jakaś. Zanim ja to zdrapię, to minie z pół godziny, mówię szczerze. Tym bardziej, że krzyżówki to zawsze idą mi tak mozolnie. Nie no, ja niestety będę musiał to przyspieszyć, tak doszedłem do wniosku, bo bez sensu byście oglądali trzydziestominutowy odcinek, szkoda czasu waszego. A tak jakieś, może nie wiem, w dziesięciu minutach się zmieścimy, to będzie dobrze. Okej, także odkryłem wam moje litery i zaczynamy wielkie drapanie. Także od tego momentu przyspieszamy.
Ja pierdziule, chyba stówę już wygrałem. Poczekajcie, bo już się sam w tym wszystkim zamotałem. Zacząłem drapać, a tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słów. To wychodzi sto złotych? Dobra, czekajcie, ja to sprawdzę na spokojnie przy was. <laughs> Ja pierdzielę, ale by było wspaniale. Czekajcie, cecha. C, E, C, H, A. Jedno słowo Ada. A, D, A. Drugie słowo Agata. A, G, A, T, A. Trzecie. Godzina, tak? Gdzie jest G? G, O, D, Z, I, N, A. Kolejne. Dialog. D, I, A, L, O, G. No zgadza się. I kolejne flaga. F, L, A, G, A. Ja pierdziule! <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć słów. Mamy stówę, nie? Pierwsza krzyżówka. <laughs> Wspaniała premiera. A jeszcze mamy do zdrapania tutaj krzyżówkę numer dwa i grę bonusową. Okej, dobra. Ale super. Dobra, jeszcze tu jest jedno słowo. Grajek. G, R, A, I, E. Nie było G jest. G. Nie ma ry. Okej. M. A my? Nie mamy. Szkoda. By było siedem słów, byśmy mieli dwieście złotych. <laughs> Ale nie mamy na pewno, nie? Dobra. Dobra, także moi drodzy, mamy na pewno sto złotych wygrane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słów jest jak nic. Jest stuwa. Wow. Dobra, drapiemy <laughs> krzyżówkę numer dwa. Także przyspieszamy.
Ja pierdziulę. Nie no, wiecie co? Chyba mamy kolejną wygraną. Tu jest trzydzieści złotych? Poczekajcie, bo ja już nie ogarniam. Co tu się dzieje? Dog. Ej, no nie. Nie wierzę. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery słowa. Wychodzi na to, że mamy kolejną stówę, nie? Ja pierdziulę. Nie wierzę. Poczekajcie, ja muszę to na spokojnie sobie zaraz chyba znowu... Czekajcie, azyl. A, Z, Y, L. No jest. Dog. D, O, G. Jest. Bug. B, U, G. Jest. I puzzle. P, U, Z, Z, L, E. No jest. Nie, no ja nie wierzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery słowa, kolejna stuwa. Mamy już dwie stówy. Czaicie to? <laughs> Ja pierdziule, ale mamy premierę. Ja nie wierzę. Dobra. Yy, przechodzimy do gry bonusowej od razu. Sun. Literki sy nie mieliśmy, ale jak zwykle kontrolnie sprawdzam. Nie ma sy, także skreślamy. Ukos to jest literka sy, iskra literka sy, epir nie mieliśmy ry, ale sprawdzimy. Szukamy ry. Nie ma ry. No i ostatnie to jest tym. Ty, y. I nie mamy. Faktycznie nie było. No nie. Ja pierdziulę, ale mamy premierę, nie? Jedna zdrapka. Jeszcze sprawdzę i zgadza się. Wygrana to dwieście złotych. Jak się nie mylę, to jest szósty stopień wygranych. Wspaniała premiera, naprawdę. Strzelcie mi łapkę w górę, bo ostatnio te moje odcinki nie były zbytnio dobre, ale ta premiera naprawdę... I to jest w sumie najwyższa wygrana na kanale, także mamy dwie stówy do przodu. W sumie sto siedemdziesiąt już do przodu. Nie, sto pięćdziesiąt, bo jeszcze zostają mi dwie zdrapeczki. Ja pierdziulę, ale się cieszę, nie? Jest! <laughs> Haha, nagrało się to. <laughs> Cieszcie się razem ze mną. Ale super. Trochę mi się zwróci na pewno, bo jednak ostatnio tych minusów było dużo. Ale się cieszę. Dobra. Literki kontrolne.
Też to potwierdzają. A A A. Moi drodzy. Premiera jak ta lala. Wymarzona. Dwie stówki. Dobra. Drapiemy jeszcze Big siedem siedem siedem. Także zaczynamy. Ale jestem szczęśliwy. Haha. Także tutaj mamy pusto. Nie! <laughs> Patrzcie. Mamy wygraną kolejną. Jest siódemka. Wspaniale. No i co tutaj mamy? dziesięć złotych. O, dwadzieścia złotych. Bo mamy dwie siódemki. Ojeny, ojeny, co tu się dzieje dzisiaj? Co tutaj się dzieje? Tak, dwie siódemki razy dwa, dwadzieścia złotych. Proszę bardzo. Czyli mamy <laughs> dwadzieścia złotych. No i jeszcze zostaje nam mega pensja, moi drodzy. Jeszcze troszeczkę wam przybliżę, żebyście też lepiej to widzieli, ale dzisiejszy draping przechodzi po prostu do historii. Jest to najlepszy draping kanału. Na tyle, nie wiem, czy dziesiąt, może już dziesiąt odcinków, które nagrałem ze zdrapkami. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ok. Także to są nasze wygrywające liczby, no i szukamy ich. czterdzieści osiem, cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, pięć. Także następny rządek jest pusty. Szukamy, szukamy. czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, piętnaście, osiemnaście, dziewięć. Także tutaj też jest pusto. No i ostatni rządek drapiemy. Mega pensja szesnaście, czterdzieści dwa, dziewiętnaście i trzydzieści osiem. Także ta zdrapeczka jest pusta. Ja pierdziulę, ale mamy draping dzisiaj. Na trzy zdrapki dwie wygrały i to jeszcze jakie wygrane, bo tutaj w krz-, wielkiej krzyżówce wielka wygrana. Super było, naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie wiem, co tutaj więcej mówić. <laughs> Jestem szczęśliwy, naprawdę. Także tutaj wydrapaliśmy dwieście złotych, tu dwadzieścia, czyli nasza dzisiejsza inwestycja w draping to pięćdziesiąt, a wygrana dwieście dwadzieścia. Mamy wielkiego plusa, zostawcie wielką łapę w górę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, także koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze i zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału, by być na bieżąco i śledzić moje kolejne zdrapkowe potyczki. Hej, cześć i do zobaczenia!